Hej, hej, witajcie ponownie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam w jak najprostszy i jak najbardziej zrozumiały sposób przebieg cyklu rozwojowego paprotników. Zaczynajmy! Paprotniki to rośliny lądowe, u których w cyklu rozwojowym sporofit dominuje nad gametofitem. Gametofit to pokolenie rozmnażające się płciowo za pomocą gamet, czyli komórek rozrodczych. Sporofit to pokolenie rozmnażające się bezpłciowo za pomocą spor, czyli zarodników. Przemiana pokoleń to naprzemienne występowanie po sobie w cyklu rozwojowym pokolenia rozmnażającego się płciowo, czyli gametofitu, i pokolenia rozmnażającego się bezpłciowo, czyli sporofitu. U roślin, w przeciwieństwie do zwierząt, gamety powstają na drodze mitozy. Gamety są haploidalne, a jeśli powstają na drodze mitozy, to gametofit, który je wytwarza, także musi być haploidalny. U paprotników zarodniki powstają na drodze mejozy. Zarodniki są haploidalne, a jeśli powstają na drodze mejozy, to sporofit, który je wytwarza, musi być diploidalny, ponieważ podczas mejozy dochodzi do redukcji liczby chromosomów o połowę u potomstwa. Przemiana faz jądrowych to naprzemienne następowanie po sobie w cyklu rozwojowym fazy haploidalnej, czyli gametofitu, i fazy diploidalnej, czyli sporofitu. Po wprowadzeniu teoretycznych pojęć możemy przejść do omówienia przebiegu cyklu rozwojowego paprotników. Diploidalny sporofit, na którego szczycie znajduje się diploidalna zarodnia, wytwarza haploidalne zarodniki na drodze mejozy. Z haploidalnego zarodnika rozwija się haploidalny gametofit, sercowate przedrośle. W obrębie gametofitu znajdują się rodnie wytwarzające na drodze mitozy haploidalne komórki jajowe oraz plemnie wytwarzające na drodze mitozy haploidalne plemniki. Haploidalny plemnik przepływa w kropli wody do rodni z komórką jajową, gdzie dochodzi do ich połączenia w procesie gamii, czyli zapłodnienia. Powstaje diploidalna zygota, z której rozwija się diploidalny sporofit i cykl rozwojowy rozpoczyna się od nowa.
Dzięki, że obejrzeliście film do końca. Mam nadzieję, że rozwiał wszelkie wątpliwości i wzbogacił Waszą wiedzę, a proces cyklu rozwojowego paprotników nigdy nie będzie już trudny. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Zorganizuj naukę biologii. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby żadna kolejna lekcja Ci nie uciekła. Zajrzyj też na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz liczne mnemotechniki i wiele wiedzy biologicznej do matury. Cześć!